Podsumowując, przeprowadzili badania wśród mieszkańców, ale jako że nie wyszły tak jak chcieli, to postanowili te badania zlekceważyć. Zapytali się policji o zdanie, ale jako że policja miała zdanie odmienne, to postanowili tym się nie sugerować, bo nie od tego jest policja, żeby ją w ogóle pytać i żeby miała łatwo, prawda? A jak policja tak myśli, to można odwołać komendanta. Przeprowadzono odpowiednie badania w służbie zdrowia. Okazało się, że to by było dobre, no ale przecież nie od tego jest służba zdrowia, żeby miała lekko, prawda? No właśnie. Więc zlekceważyli wszystko i postanowili iść na wydrę i <laughs> powalczyć o to, żeby pan Mietek mógł sobie golnąć o 3:00 nad ranem, nie licząc wszelkich strat wizerunkowych, które po drodze zaistniały. No i nie licząc tego, że z Rafała Trzaskowskiego, swojego, no chyba jednak jakiegoś tam lidera, zrobili totalnego patafiana. Było to o tyle łatwe, że nieobecni nie mają racji, a Rafał Trzaskowski jest nieobecny na radach miasta permanentnie.